Od A B S, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś Bright Flower Show od Triplexa, sto pięćdziesiąt strzałów, kaliber trzydzieści milimetrów, e, kod produktu T X B sześćset pięćdziesiąt trzy C F trzy, dwieście dziewięćdziesiąt, e, dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt gramów na całego compounda. E, no i w sumie z informacji to tyle. No C oczywiście posiada. E, myślę, że jaki kod produktu, jak i wszystkie statystyki coś wam powiedzieć powinny. E, zobaczymy, czy ktoś obczai. Jest to wyrzutnia złożona z trzech, z trzech części. Wszystko oczywiście jest od razu połączone. Wy odpalacie tylko jeden lącik i macie wszystko z głowy. dziewięćset gramów, dziewięćset gramów, dziewięćset, a nie, po, przepraszam, po dziewięćset dziewięćdziesiąt gramów na, e, na kosteczkę w środku. Ląty oczywiście dwa są. Dziwne, jakby przy wyrzutni za okolice tysiąca złotych ich nie było. E, no i co? Zapraszam do oglądania tej kostki. Za chwilę idziemy strzelać. E, wpadajcie jeszcze do wszystkich linków w opisie. Pamiętajcie o moim kodzie rabatowym. No i o konkursie, który aktualnie na kanale trwa. E, widzimy się przy samym odpaleniu tej kostki.
Ale się nie siecho.
No.
Jo.